Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witam was dzisiaj w specyficznym filmiku, ponieważ jeżdżąc przez Los Angeles, będąc na drodze Sunset Boulevard, czyli drodze, po której w GTA bardzo często jeździłem, znaleźliśmy fryzjera. Fryzjera, w którym nieraz obcinałem Mike'a, Franklina czy też Trevora, który znajduje się w grze komputerowej obok sklepu z bronią. Za chwilę wam tego fryzjera pokażemy. To jest właśnie to miejsce.
A czy ty przypadkiem nie narzekałeś, że masz za długie włosy? <laughs> Jak lecisz, lecisz.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie no, stary. Czekaj.
Nie lecę.
Zioł.
Nie no, to jest tak, wiesz. <laughs> Idziemy.
Zioł, zioł, lecimy. Jeżeli dacie Remkowi suba, komentarz i lajka, to on idzie i się tam obcina i nie ma dyskusji, bo on jest kurczakiem.
<laughs> Okej, dobra, zgodzę się na to. Ale każdy teraz daje łapkę w górę. Każdy. Idę się obcinać. Aha, już?
To zrobi, on to zrobi.
Okej, zamykamy szyby.
On to zrobi! <laughs>
Uwaga, uwaga, zamykamy dach.
On to zrobi!
No okej, idziemy się obcinać. Tam, gdzie moje postacie z GTA 5. Go. Ale przyznam się, że narzekałem, że mam długie włosy.
Miałeś, cały czas opowiadał, że ma za długie włosy, nie obciął się w Polsce.
Narzekałem. A ja tak, jak tak z kamerą wejdziemy, to jest dokładnie to miejsce. Wbijamy. Mam nadzieję, że panie się nie wystraszą kamery. Hello.
Hi!
Buenos dias.
Buenas tardes!
Buenas tardes.
Can we cut this man? Cut his hair?
Yeah, we can?
Oh wow, that's fast.
Okay.
<laughs> El amigo es el youtuber y el okay, he needs to cut his hair.
Ah.
<laughs> Let's cut his hair. <laughs> Pokaż, jak będziesz miał, pokaż.
Coś takiego. Takie boczki. Jak mu wytłumaczyć, żeby może delikatnie mi też górę zrobi?
And a little bit on the top cut as well, yeah.
A little bit on the top and in this place short, really short.
Yeah.
Yeah, okay. No taka ciekawostka. To jest mój pierwszy raz w życiu obcinanie moich włosów gdziekolwiek indziej niż w Wodzisławiu Śląskim. Naprawdę. Jeżdżę dużo po miastach, dużo po świecie. Znaczy dużo, oczywiście w pojęciu gówniarza, czyli 21-latka. Ale to jest mój pierwszy raz, kiedy obcinam się gdzie indziej niż w domu, w mieście rodzinnym. To do tego jeszcze w Los Angeles, <laughs> w Ameryce. <laughs>
Ah. <laughs>
Śmieję się z twoich kanciastych uszu.
Pewnie się śmieją ze mnie, no.
Z twoich kanciastych uszu się śmieję.
Naprawdę?
Tak.
Zrozumiałeś to?
Oczywiście.
Pierdzielisz. Serio?
Powiedzieli, wygląda jak elf, wygląda jak elf.
Naprawdę?
No nie no, w konia cię robię przecież. <laughs>
Nie no, ten cwaniak rozumie hiszpański, także byłem w stanie w to uwierzyć. <laughs> Na początku, jak mnie tak objechał i zrobił z tych włosów hełm, to miałem takie lekkie już, wiesz, <laughs> obawy.
So this is our friend.
Oh, let me.
This is him.
Oh,
rezigiusz. He has 2 million followers.
let me find him.
Zabrała mi telefon.
Przepisać sobie musi.
O, mamy artylerię już tutaj wyprowadzaną.
<laughs> Nowe suby.
Raz, dwa.
Very nice. Yeah, that's it.
Handsome. He's a model, part-time model.
Mamy to. Okej.
Es un modelo, ¿verdad?
Płacimy.
Eres un modelo, ¿verdad?
Muchas gracias.
Thank you.
Bye. Thank you.
Bye, bye, bye.
Can you take a picture con nosotros?
Yeah, of course.
We can.
Gracias.
Muchas gracias.
Gracias.
No i mamy to. Było super. Tak trzymać.
Super, super.
Super, super. No, także się obcięliśmy u fryzjera, u którego obcinałem, tak jak już mówiłem, nieraz swoje postacie z GTA. Jesteśmy w Los Angeles, Kalifornia. Serdecznie pozdrawiam moich subskrybentów, widzów i wszystkich innych. Trzymajcie się, cześć!